Hej, tutaj Karola. E, dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim filmikiem e, z zakupami. E, przyszły dzisiaj do mnie e, dwie przesyłki i pierwsza jest e, z Crafter's Companion. E, kupiłam, dokupiłam sobie e, gąbeczki i jeszcze jeden <clears throat> sprzęt do e, tuszowania. Um, nie, powiem Wam szczerze, że nie wiem, chyba nie mam takiego, wiecie, prostokątnego um, z, ze Spectre Noir, tylko mam Tima Holtza, już taki dobrze zniszczony, ale mam z, od Crafter's Companion mam takie okrągłe dwa, więc um, dokupiłam okrągłe gąbeczki i dokupiłam te, bo będę mogła używać czy do, czy do tego, czy do właśnie tego sprzęciku z, od Tima Holtza. One nie są drogie, więc <clears throat> kupiłam, będą w zapasie. I dokupiłam sobie skalpel, znaczy ten, wiecie, nożyk do, do mego, no nie, no skalpel do nożyka i on, powiem Wam szczerze, że jest bardzo dobry. Jest fajnie, bo jest w pudełeczku zapakowany, więc wiecie, nie można się, jakby nie, jest to bezpieczne po prostu, więc to kupiłam sobie, bo to zawsze, wiecie, do czegoś się przydaje, a ten, powiem szczerze, że pierwszy się już stępił. I robiłam ostatnio porządek ze swoimi wykrojnikami. Niestety okazało się, że mam jednak <laughs> za mało, za mało. Mam kilka segregatorów i ostatnio ten pokazywałam Wam taki ogromny. I niestety, no, powiem Wam szczerze, że muszę jeszcze dokupić, prawdopodobnie będę musiała kupić jeszcze jeden taki duży, ale stwierdziłam, że ponieważ mam dużo stempli z Crafter's Companion i w sumie, wiecie co, chciałam po prostu, żeby to było jakby ich wykrojniki w ich segregatorze. I jak sprawdzałam cenach, zależało mi na takim mniejszym y, segregatorze, y, to okazało się, że no, Crafter's Companion był, to był jakby miało najlepszą cenę, więc, więc po prostu kupiłam od nich. Y, jeszcze ten Sizzix, Sizzixa to y, jeszcze się jakby, mam go w koszyku, ale to y, no jeszcze muszę się zastanowić. Y, Muszę sprawdzić, ile mi przejdzie tych wykrojników do, do tego i wtedy będę wiedziała, jak to, czy jest potrzeba, czy nie. Tutaj mam, fajnie nawet wygląda, bo można sobie sobie zapisać i, i włożyć coś albo podpisać, jakby się jeździło na jakieś warsztaty. Jak to się otwiera? To zobaczymy.
Czekaj, troszeczkę ten się gubi. Dobra. Jak to wszystko Crafter's Companion w fioletach jest. Tak więc mamy fioletowy i on był w zestawie z, z tymi e, arkuszami e, magnesowymi, czyli mamy, tutaj coś możemy sobie włożyć, no i mamy na ten. I ja powiem Wam szczerze, są dosyć ciężkie. E, Tam chyba w zestawie były albo jedna, jeden zestaw, albo dwa. W każdym razie ja jeszcze dokupiłam. Tak więc no sporo tego jest. Więc powinno mi, zobaczymy, może się okazać, że, że tego Sizzixa nie będę musiała, bo powiem Wam, że no zapchany jest bardzo mocno i więc może jak będę mogła przyłożyć z, z Crafter's Companion tutaj, to będzie mi tu bardziej jakby, no wiecie, lepiej będzie. Nie będę musiała wtedy kupować tego dużego jeszcze raz. Ten duży teraz chyba jest po dwadzieścia pięć funtów. Tak mi się właśnie wydaje, więc nie jest nawet w promocji, bo ja kupiłam w promocji, to był z tymi właśnie jakby to, tymi, Boże, zapomniałam to nazwać, koszulkami, tak? E, tak więc to się wydaje dosyć e, masywne. Tak więc trzy są w jednym opakowaniu. Ja mam, ja mam no, trzy, no to znaczy, że mam dziewięć, dziewięć sztuk takich. Tak więc no jestem zadowolona, bo wygląda na takie, wiecie, na, na, na konkretne, nie jakieś delikatne, co się będzie uginać. Jednak, wiecie, jednak wykrojniki są cięższe niektóre i tak więc um, mam też troszeczkę tych wykrojników um, takich luzem z Crafter's Companion, więc one będą się nadawać, ale też mam takie fajne, że już są cały czas w pudełku, a czasami są jeszcze ze stemplami, więc będę musiała może pomyśleć o takich, wiecie, tak jakby folderach, teczkach takich na przykład. I może właśnie te w zestawie, co mam stemple na przykład, są w opakowaniu, co szkoda byłoby niszczyć, to może będę trzymała i też sobie taki segregator zrobię, będę przykładać. Zobaczę jeszcze. Na razie mam y, dziewięć takich stron, więc y, wydaje mi się, że to zobaczymy, jak będę przekładać te wykrojniki. Na przykład mam takie na pudełko, no to widzicie, mogłoby mi się zmieścić jakieś tutaj jeszcze kilka. Um, tak więc jest ok. Z tego jestem zadowolona. Jeszcze mam taki na przykład, no ten akurat jest za ten, nie, chyba się nie zmieści, chyba że taką. W ten sposób. Tak więc y, troszeczkę powinnam jeszcze ułożyć tutaj i zobaczymy, jak, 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 zobaczymy, jak to będzie działać, czy to ten tu się jakoś troszeczkę słabiutko trzyma, tak mi się wydawało, albo nie, może, może mi się wydawało. I zobaczymy. Tak więc y, to były zakupy z Crafter's Companion. Um, I jeszcze Wam pokażę, dzisiaj jestem strasznie podrapana. Um, jeszcze Wam pokażę dzisiaj takie drobne zakupki, tylko chcę zamknąć.
E, następną to będzie drobny zakup. Ja jeszcze czekam na inne stemple, ale mam ten. To jest um, jedna z moich ulubionych firm. E, kupiłam sobie um, maskę. Taką, jestem ciekawa, jak ona będzie wyglądała. Kupiłam maskę. E, to co um, stempel, a mam maskę taką, tylko że maska jest większa, więc stwierdziłam sobie, kurczę, kupię, będzie fajnie wyglądać. To są clear stamps, czyli ten, widzimy wszystko. <laughs> I kupiłam, słuchajcie, lamę. No, no tak mi się podoba. Positive vibes. <laughs> To, um, fajnie to wygląda. E, I mam ochotę, jeszcze okulary ma ta lama, więc stay cool pisze, więc super, to to sobie kupiłam. E, Spodobało mi się do tych moich journali, jak robię, albo jakichś tam innych vintage'owych rzeczy. I mam takie tra travels też notesy, tak więc były w fajnej cenie, były właśnie walizki. No one nie są duże, ale tak gdzieś myślę, że na oko może z trzy i pół, trzy i pół, może nie, nawet nie trzy i pół, z dwa i pół, trzy centymetry może. Tak więc fajniutki taki vintage'owy, można pomalować troszeczkę, a jeszcze mam takie, wiecie, środki Tima Holtza, nie mam chyba przy sobie. Chociaż właśnie ja wam tego nie pokazywałam. Um, to też było jakiś czas temu kupione. Um, mam Distress Collage Medium i do tego mam jeszcze taki, tu, tu akurat są dwa, dwa kupiłam opakowania, ale e, to jest świetne, to jest Embossing Dauber. Ja muszę wam pokazać kiedyś. Akurat robiłam, użyłam to tylko kilka razy i to było mm, na jakimś A C, e, co ja mówię, A C T, A T C jak robiłam, to właśnie to używałam. Będę musiała to pokazać Wam. Podejrzewam, że na pewno jak już jakieś dziewczyny to, to pokazały. Um, ja akurat użyłam chyba tylko tego odcienia i um, myślę, że ten, szkoda, nie mam przy sobie teraz tej nagrzewalnicy, to bym pokazała Wam, jak to wygląda, jaki to jest efekt. On taki się glazurowy robi, więc na przykład tam, gdzie chcemy położyć ten proszek, tap, tapujemy po prostu i wtedy wtedy mamy, możemy sobie właśnie posypać tym embossingiem, no ale to jest embossing glaze, to nie jest jakiś tam embossing powder, tylko jak się go pod, jak się go, jak się już użyje suszarki, to to taka glazura powstaje, bardzo ładnie to wygląda i ja myślę, że można byłoby to zrobić, ten filmik, pokazać, jak to jest. Mam, mam pięć, pięć kolorów, tak więc chyba tego też używałam, bo już nie pamiętam. Tak więc fajnie to wygląda.
O, to tak mi tak wyskoczyło tutaj. E, no, możemy właśnie, możemy te walizki tak ładnie zrobić na, na brązowo i one będą wyglądały tak jak jakby może lekko skórzane. A więc jest super. To to jest z wcześniejszych po prostu zakupów, który, których Wam nie pokazywałam. To było to od nich, o, znaczy nie od nich, no od Macholca. E, też odkupiłam od znajomej e, takie, to są woski, zaraz Wam pokażę. E, to są woski, tutaj jeszcze gdzieś miałam jeden. O, e, i tu mamy e, biały, biało, biały wosk. Mogę Wam pokazać. To też właśnie takie, widzicie, zakupy, których nie, jakby nie mogłam, jakby, nie wiem, na ciemno, to jasne to, żeby Wam pokazać, może gdzieś mam ciemniejszy jakiś kawałek papieru, żeby Wam pokazać. To jest taki, no biel, no nie, biel, biel. I odkupiłam to od niej. Tu jest srebrny taki wosk. Ja czasami właśnie jak kartki robię, tu najczęściej chyba tego używałam. Um, mamy jeszcze właśnie, tu jest złoty. To ma taki dosyć mocny, ten złoty jest taki żółtawy bardziej. I jeszcze właśnie mam taki, których jeszcze nie, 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 brąz taki ciemny. Nie używałam jeszcze, no po prostu nie miałam okazji. Teraz będę miała o wiele więcej czasu na takie tworzenie własne, więc dla siebie, więc tutaj mamy niebieski i czarny. Pierwszy raz w ogóle widziałam takie woski. No i kupiłam, właśnie odkupiłam je od niej, więc jestem, na, na razie z tego jestem zadowolona, zresztą widać, bo już sporo zużyłam. To na pewno widzieliście, widziałyście, widzieliście u innych. To są te sparkle, są przezroczyste, są tak coś jak, wiecie, jak, jak Stella, no nie? Jak Wink of Stella, tylko że Crafter's Companion. I y, ja mam, tak jak Wink of Stella ma też srebrny, przy, przy, przy jakby wiecie, przezroczysty, clear i, um, i złoty. No to tutaj też są takie właśnie, ale plus jeszcze są kolorowe. Ten jest na przykład właśnie taki bezbarwny, ale są też właśnie kolorowe. Um, I na przykład to wygląda tak. Um, gdzieś mamy, może będzie ładniej wyglądać na jakimś e, białej kartce oczywiście. Um, tak niechcący, bo się nie przygotowałam. Dzisiaj jest taki, można pochlapać, a można, można więcej dodać, wycisnąć i to będzie troszeczkę intensywniejszy kolor. E, tu mam fiolet.
Fiolet jest taki, dosyć mocny. Um, jeszcze mam więcej kolorów, tylko wiecie co, w innym pudełku. Um, taka czerwień, taki jaki w sumie bym powiedziała, taki makowy trochę kolor. Więc um, takie mam. Kupiłam też kopiki, takie cienkopisy od Copica. E, one były w zestawie do, do trzech kopików. Tu mamy taki szarawy, jakby cienko szarawy, niebieski, jakby taki cienko szary on jest. Um, tak, to jest Cool Grey. I ten mi się strasznie podoba. Um, to jest turkus. I jest taki, wygląda jakby był mm, plastikowy. Nie wiem, czy widzicie, czy widać to, czy nie, bo ja tak nie patrzę. On jest taki właśnie plastikowy i, i bardzo ładny ten kolorek daje. To jeżeli chodzi o takie pierdółki e, wcześniej, wcześniej kupione. E, no i jeszcze kupiłam Ox, właśnie Distress Oxide. Kupiłam taki kolor. E, jest ten różowy, no nie flamingo, ale ja mam kilka różowych i stwierdziłam, że to już nie ma sensu kupować mi flamingo i stwierdziłam, że kupię sobie ten odcień, bo akurat mm, tego nie mam. I sobie stwierdziłam, zobaczymy, jak on będzie wyglądać. Fajnie nawet też tak wygląda, jakby był troszeczkę, troszeczkę by pasował. To jest crack pistachio. Super to wygląda. Um, teraz zobaczymy, czy mam jakąś szczoteczkę tutaj w miarę nie. Oczywiście nie mam, nie mam czystej jakiejś tam bardzo czystej szczoteczki, aczkolwiek może mi się coś uda znaleźć. E, zobaczmy. No i taki pistacjowy faktycznie kolorek. Tak więc zobaczymy, jak on będzie z innym. Ja to już to wysło, super. Um, <clears throat> to to by było na tyle, jeżeli chodzi o drobne zakupy. Jutro jeszcze przyjdą do mnie kolejne stemple z tej firmy. I to chyba byłoby na tyle z tych zakupów w tym, w tym <laughs> miesiącu. Tak mi się wydaje. Mam jeszcze jakieś takie zakupy stare, których po prostu gdzieś tam są po, po, po skitrane, pochowane, ale jak na razie to jest to. I chyba się niczego więcej nie spodziewam, bo cały czas się zastanawiam nad tym właśnie segregatorem. Jeżeli, jeżeli będę musiała jeszcze dokupić y, segregator, żeby umieścić te wszystkie y, y, moje wykrojniki, to wtedy oprócz, y, bo w koszyku mam jeszcze coś innego oprócz segregatora, <laughs> mam segregator i mam jeszcze kilka takich um, vintage y, tych um, Nuovo, bo mam, bo teraz są nowe kolory, których nie mam. Są te, co kupiłam, ale są właśnie, jeszcze jest kilka takich fajnych, zwłaszcza jest taki granaty, więc to bardzo ładnie wygląda. Więc zobaczymy, jak, jak kupię, no to się pochwalę, ale ten, <laughs> w sumie powiem szczerze, że tak trochę mi coś tak z tyłu głowy, taki szept słyszę, żeby już się opanować i że może akurat się uda i te wykrojniki wejdą wszystkie i nie będzie, nie będę, <laughs> nie będę wydawała pieniędzy, bo, bo po prostu, wiecie, to lepiej, dobrze jest tworzyć, a nie zbierać tylko. To by było na tyle dzisiaj. Taki króciutki filmik. Pochwaliłam się po prostu to, co kupiłam. Trzymajcie się ciepło. Jak się Wam tam filmik podoba, to dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał, jak nie, nie, nie subskrybujecie. I pozdrawiam Was serdecznie. Na razie, papaty. Pa.